Szanowni Państwo, jesteśmy na Centrum Przesiadkowym w Nysie, czyli dworcu kolejowym. Za mną linia kolejowa numer 137, tak zwana magistrala podsudecka. Na zarządzie powiatu przyjęliśmy apel o remont linii kolejowych. Jest to bardzo ważne zadanie rządowe, które powinno jak najszybciej zostać zrealizowane, tak aby do Nysy mogła wrócić kolej, mogły wrócić dalekobieżne pociągi, tak aby mieszkańcy powiatu nyskiego nie byli wykluczeni transportowo. Komunikacja autobusowa to jedno, komunikacja kolejowa to drugie. Liczymy na to, że nasz apel i apel, mam nadzieję, jednomyślny Rady Powiatu, który we wrześniu chcemy przedstawić radnym, pomoże w remoncie czy planach remontowych linii kolejowych, które przebiegają przez Nysę, a mówimy właśnie o magistrali podsudeckiej, czyli linii numer 137, mówimy o linii kolejowej numer 288 Nysa-Brzeg, ale mówimy także o linii kolejowej Nysa-Opole, wyremontowanej dzięki panu marszałkowi województwa opolskiego. Natomiast bardzo ważne w kontekście tych połączeń kolejowych jest zelektryfikowanie wszystkich tych linii kolejowych.